Witajcie serdecznie. Dzisiaj Wam pokażę, że moja drukarka BambuLab A jeden nie wibruje w trakcie kalibracji. Eee, Jest to zmodyfikowany kody, kody, G-kody w drukarce. Oczywiście ja Wam to wszystko pokażę, co i jak, ale najpierw sobie zobaczcie, że faktycznie jest bed leveling zrobiony. Zobaczcie, że jest Dynamic Flow Calibration. Akurat ja tego nie chcę, bo ja mam swoje ustawienie, jeżeli chodzi o flow, czyli pełne ustawienia są zrobione i lecimy z drukowaniem. Także zobaczycie, że pełny proces kalibracji przejdzie, ale nie będzie w ogóle wibracji.
No i jak sami widzicie, zaczął drukować. Nie było tych wibracji. E, teraz co? Przechodzimy do aplikacji, pokażę Wam, gdzie to można zmienić, żeby ominąć te wibracje i można było szybciej zacząć nasz wydruk. Także zapraszam do aplikacji.
Ok, jesteśmy już na aplikacji, także kolejny etap. E, pokażę Wam, jak zmodyfikować kody e, do tego, żeby nie było właśnie tych wibracji. Przechodzimy sobie na Prepare. Na samej górze mamy naszą drukarkę, czyli po prostu um, nazwa naszej drukarki oraz, oraz rodzaj naszej dyszy. Po prawej stronie mamy opcję Edytuj. Przechodzimy do Machine G-Code i to, jak widzicie, właśnie o to chodzi, Machine Start G-Code, to tutaj w tym miejscu jest zawarta ta informacja um, o, o, um, o wibracjach właśnie w trakcie kalibracji. Bierzemy to, zaznaczamy kontrol A, kopiujemy, przechodzimy sobie do e, Notepada plus plus najlepiej, bo on jest takim, można powiedzieć, małym edytorem i szukamy takiej linii. Mesh Mode Fast Check Start. Jeżeli ją mamy, zaznaczamy, czyli od momentu zakończenia do momentu wystartowania i ją po prostu usuwamy. Ten kodzik potem znowu zaznaczamy kontrol C, przechodzimy do naszego um, G-kodu, zaznaczamy, klikamy kontrol V, zapisujemy i to wszystko. Dzięki temu teraz przy uruchomieniu każdego naszego modelu nasza drukarka BambuLab A jeden, e, nie wiem jak to działa w innych, ale ja mam A jeden, nie będzie już po prostu wibrowała. I tyle. Jeżeli pomogłem, fajnie byłoby, jakbyś zostawił jakiś komentarz, e, subskrypcję, łapeczkę. Dzięki temu Ty mi pomagasz, ja Tobie pomagam w ulepszaniu Twojej drukarki, pracy, ułatwianiu. E, także pomagamy sobie wzajemnie. Także dzięki wielkie, trzymajcie się i heja.